Kibice pytają wprost, czy gra dla Roberta Lewandowskiego, gra w Bayernie Monachium jest ważniejsza niż gra dla Orzełka na piersi, dla gra reprezentacji Polski. No właśnie, dzisiaj zrobimy sobie taką analizę, komentarz do całej tej sprawy, a wszystko w związku z sytuacją, gdzie tak naprawdę Robert Lewandowski nie wystąpił w meczu z Węgrami, wystosował swoje oświadczenie, które tym bardziej dolało oliwy do ognia, wzbudziło kontrowersje, tak? No właśnie o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Klik na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, czy dla Roberta Lewandowskiego gra dla Bayernu Monachium jest ważniejsza niż gra dla reprezentacji Polski? Takie pytanie praktycznie postawiają wprost tutaj kibice. Ja muszę powiedzieć, no ja zaraz przedstawię swoją tak naprawdę opinię, swoje zdanie. Skąd się w ogóle takie po prostu pojawiły słowa? No po ostatnim meczu, jeśli chodzi o reprezentację Polski, mecz Polska kontra Węgry, mecz, który reprezentacja Polski przegrała i Robert Lewandowski w tym meczu nie wystąpił. Wydał też później oświadczenie, że to była decyzja wspólna i tak dalej. No wiadomo, że ten mecz był istotny dla nas, tak? To był ostatni mecz w roku. Ja jeszcze przed tym meczem mówiłem, że to jest absolutnie błąd, że Robert Lewandowski powinien rozegrać pełne spotkania, chociażby po prostu, a jeżeli nawet nie, to chociaż jedną połowę, że to jest bardzo ważny mecz, jeszcze mecz na Stadionie Narodowym i tak dalej. E, więc jeżeli nie było, wtedy pamiętam, ja mówiłem, jeżeli nie byłoby przeciwwskazań medycznych, tak, nie miałby na przykład Robert Lewandowski jakiegoś mikrourazu czy problemów zdrowotnych, to uważam, że w meczu z Węgrami powinien wystąpić. No i potem było oświadczenie, które nic nie wnosiło tak naprawdę, e, bo to stwierdzenie kilku suchych tak naprawdę faktów. Natomiast trzeba powiedzieć od razu, od razu otwarcie i szczerze, no cały czas mówię szczerze, tak, ale otwarcie i szczerze, że po prostu na pewno to jest fala krytyki, która spadła na Roberta Lewandowskiego. To pokazało, że tak naprawdę Robert Lewandowski no nie jest postacią em, posągową, tak, że nie jest tak naprawdę postacią, której nie można skrytykować. E, nie ma takiej po prostu osoby. Co z tego, że jest najlepszym piłkarzem na świecie? To znaczy, że co, po prostu mamy klękać w pas, mamy się wszyscy, wszyscy praktycznie kłaniać, bać się e, słów krytycznych. Nawet Messi e, jest mocno krytykowany, jeśli ma po prostu słabszy występ, jeśli chodzi o drużynę. E, tak, teraz P S G, a wcześniej w Barcelonie, czy na przykład jeśli chodzi o grę w reprezentacji kraju. Tak samo tutaj Roberta Lewandowskiego też powinniśmy wymagać, są większe oczekiwania. To kiedy Robert Lewandowski gra dobrze, to go chwalimy, to po prostu kiedy popełnia błędy, to po prostu te błędy wy-, wytykamy i to jest oczywista sprawa. Natomiast Tu właśnie wielu kibiców stwierdziło dosyć takie mocne tak naprawdę stwierdzenie, no bo jednak Robert Lewandowski daje dużo tej reprezentacji, nigdy nie marudził, nie grymasił, nie krytykował, nie zwalniał selekcjonerów, chociaż pomimo tego, że na przykład było to wymowne osiem sekund milczenia i tak dalej, no to było milczenie, tak? To nie powiedział przecież wprost, że należy tego selekcjonera zwolnić, bo on się kompletnie nadaje i tak dalej, bo jest niekompetentny. Tego Robert Lewandowski przecież nigdy nie powiedział. Więc no nie można mu odmówić, że zawsze po prostu stawiał się na reprezentację, jeśli chodzi o mecze, walczył i tak dalej. Na pewno zawiódł po prostu w tym meczu z Węgrami, tak? Zawiódł oczekiwania nas, kibiców, żeby nam po prostu pomógł w tym tak ciężkim czasie. E, oczywiście też się pojawiają takie głosy, no ale sam Robert Lewandowski mógłby nie przeważyć o meczu, to nie jest powiedziane, że jakby wystąpił, to nagle reprezentacja Polski by wygrała i tak dalej. Natomiast to był mecz, który reprezentacja Polski mogła co najmniej zremisować, mogła to wygrać. E, I zobaczmy sobie, jaki to jest ból i cierpienie dla kibica w Polsce. Mecz na Stadionie Narodowym, ostatni mecz w tym roku. Pomijam kwestię, że przyszło na ten mecz pięćdziesiąt tysięcy ludzi, mnóstwo rodziców z dziećmi, którzy chcieliby zobaczyć Lewego i tak dalej po pandemii. Już pomijam takie czysto po prostu ludzkie tak podejście. I Robert Lewandowski, który jest zdrowy, który po prostu nie gra tego spotkania i widzi, jak cała jak reprezentacja przegrywa praktycznie to spotkanie. No jest to przerażająca sprawa, tak? Jest to po prostu przerażająca sprawa. To tak samo jakby, nie wiem, człowiek zasłabł na ulicy, miał na przykład zawał serca, karetka by stała obok tego człowieka, ale kierowca tej karetki i lekarze w tej karetce mówią, nie, nie, ale my tutaj nie możemy pomóc, bo my jedziemy tam gdzieś tam po prostu, tak, jedziemy, no już nie mówię do innego przypadku, no bo to jest oczywista sprawa, ale na przykład jedziemy, nie wiem, na stację benzynową zatankować i to, a ten człowiek tutaj by umierał, tak? No to poniekąd tak wygląda ta sytuacja. Oczywiście no, reprezentacja Polski nie umierała, ale dla nas bardzo ważne są tak naprawdę kwestie, bo przegrana praktycznie z Węgrami powoduje, że mamy niekorzystną sytuację, jeśli chodzi o rozstawienie w barażach. Ja przedstawiałem tutaj sześć drużyn, sześć reprezentacji świata, świata, znaczy z, z sześć reprezentacji na świecie, tak, z którymi po prostu Polska może się mierzyć. Tam byli Włosi, Portugalia, to są tuzy, to są mocne tak naprawdę drużyny. Szwecja też po prostu mocna drużyna. Rosja, Szkocja, tak? Rosja też dosyć mocna drużyna. No Szkocja czy też Walia to były takie drużyny, które rzeczywiście reprezentacja Polski powinna, no i musi praktycznie pokonać, jeżeli po prostu myśli o tym, żeby iść dalej, tak? Natomiast inne te drużyny, trzy drużyny to były mocne, trzy drużyny to były do pokonania, w tym jedna tak powiedziałbym pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tak pół na pół można powiedzieć. Więc na pewno zawiódł tutaj oczekiwania Robert Lewandowski. Wiadomo, że jeśli chodzi o reprezentację Polski, to Robert Lewandowski nie zarobi takich pieniędzy jak w przypadku Bayernu Monachium. Ale też w przypadku Bayernu Monachium Robert Lewandowski nie jest zawsze wynoszony na rękach, tak? Nie jest noszony na rękach, nie jest na piedestale, też jest krytyko-, krytykowany za słabe występy.
Więc, znaczy, dla mnie to jest trochę dziwne, że to znaczy, że co, Robert Lewandowski na przykład w Bayernie Monachium, jak ma słaby występ, to jest krytykowany, otrzymuje niską ocenę, jeśli chodzi o kickera, a my w reprezentacji, dlatego, że on jest świetnym piłkarzem, no bo to jest prawda, tak, jest najlepszym piłkarzem na świecie, nikt tego nie podważa, nie mamy prawa praktycznie skrytykować Roberta Lewandowskiego, tak? No z jakiej racji, tak, z jakiej praktycznie paki? Tak samo po prostu jest oceniany jak i inni piłkarze. Czyli jakby na przykład Robert Lewandowski wystąpił w meczu reprezentacji Polski, zagrał kompletny piach, to nie, nie możemy skrytykować, bo on jest najlepszym piłkarzem na świecie, bo coś się praktycznie nie spodoba. Oczywiście, że jest świetnym piłkarzem, że bardzo dużo daje tej reprezentacji, mnóstwo goli zdobył, mnóstwo meczów. Natomiast no wiadomo, że też jest inna sytuacja, jeśli chodzi o reprezentację, niż i, i też inna sytuacja, jeśli chodzi, jeśli chodzi o Bayern. Tak ja bym powiedział w ten sposób, tak, że jeżeli my decydujemy się na krytykę, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, na przykład za ten mecz z Węgrami, to też nie oczekujmy, jak Robert Lewandowski wraca na przykład z Bayernu Monachium do reprezentacji Polski gra, że on będzie strzelał praktycznie te bramki seriami jak w Bayernie. Bo musimy też po prostu przyjąć, że reprezentacja Polski to są zupełnie inni piłkarze, zupełnie inny poziom. Ja nie mówię, że gorszy, tak, tylko zupełnie inny poziom. No to przede wszystkim Bayern Monachium to jest powtarzalność, tak, a więc jedna czynność jest powtarzana tysiące, miliony razy do perfekcji. Tam stałe fragmenty można, są wykonywane praktycznie z zamkniętymi oczami. E, można powiedzieć od razu, kto na przykład robi rzuty rożne, tak, Kimmich, kto po prostu wyrzuca piłki z autu w polu karnym, e, tak to robi praktycznie Pavard i tak dalej. W przypadku reprezentacji Polski nie powinniśmy wtedy oczekiwać, że o, jak może na przykład trzeci mecz reprezentacja Polski przegrywać, skoro w składzie jest Robert Lewandowski. No więc tutaj nie powinniśmy potem mieć pretensji do Roberta. Natomiast ja się nie zgodzę z tym, że dla Roberta ważniejsza jest, ważniejszy jest Bayern Monachium, tak? E, ponieważ Robert Lewandowski zawsze mówi, że chciał grać dla reprezentacji Polski, że to było jego marzenie od dzieciństwa i tak dalej. Tylko no, piłka nożna nie jest taką prostą grą, wbrew pozorom, tak? Ja wiem, że dla wielu ludzi to jest taka prosta gra, gdzie się tam dwudziestu dwóch ludzi gania za piłką i ma do kwadracika strzelić, no ale to nie jest takie <laughs> proste, to są tysiące czynników, setki praktycznie elementów, no to nie jest takie proste, tak? Natomiast na pewno zawiódł, tak? Jeżeli mieć jakieś po prostu pretensje, jeśli chodzi o karierę Roberta Lewandowskiego w reprezentacji Polski, oczywiście zawsze można oczekiwania mieć, że powinien zdobyć więcej bramek dla reprezentacji Polski, tak, uważam, że ten mecz z Węgrami zawalił. Tym bardziej, że to była decyzja obopólna, jeszcze mówi o tym rzecznik prasowy, że Robert Lewandowski od października rozegrał ponad osiemset minut w ramach Bayernu Monachium. Jest to kwestia przeciążenia, że wystąpi w meczu z Andorą, a w meczu z Węgrami nie wystąpi. Jak mecz zwycięski będzie z Andorą, to nie wystąpi z Węgrami. W ogóle jaka to jest logika, tak? Andora zdecydowanie słabsza drużyna, wychodzimy trzema napastnikami, bombardujemy ich, tak? Słabszą drużynę. Natomiast na Węgry zamiast się przyszykować solidnie, to Robert Lewandowski praktycznie grzeje ławkę. Każdą konfigurację byłbym w stanie zrozumieć, tak? Nie wychodzimy w ogóle z napastnikiem na Andorę. Wychodzimy z trzema napastnikami na Węgry i przegrywamy, okej.
Wychodzimy z Robertem Lewandowskim na, na Andorę, przegrywamy, ok. Natomiast jak może być po prostu konfiguracja piłkarzy, gdzie po prostu Robert Lewandowski z Węgrami nie gra, tak? Jeszcze mogłaby być sytuacja, że jakiś był mikrouraz, e, jakieś na-, naciągnięcie, tak? No to jeszcze po-, pół biedy by-, byłby w stanie to zrozumieć. No ale nie gra, bo ma dużo, ma praktycznie meczów rozegranych, minut i tak dalej. Co mówiłem od samego początku, nie do końca jest prawdą, ponieważ Bayern Monachium odpadł, jeśli chodzi o D F B Pokal. Jak się popatrzy na kalendarz, jest sporo tych meczów, ale są też odstępy czasowe. To nie jest tak, że oni non-stop praktycznie grają mecze, grają mecze co trzy cztery dni, owsz-, owszem. Robert jest przygotowany do tej intensywności, Robert też po prostu głupio nie biega, tak? To też jest warte po prostu podkreślenia. No ale może odczuwać tutaj trudy meczu, meczu, to nikt tego nie, nie, nie podważa. No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jestem ciekaw waszej opinii, waszego zdania w tej sprawie. Piszcie w komentarzach. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.